Kara śmierci. Taki wyrok usłyszał minister rolnictwa Chin Tang Renjian. Sąd stwierdził, że jest on winny korupcji i przyjmowania korzyści majątkowych w wysokości 37 milionów dolarów. Były minister rolnictwa może jednak mówić o szczęściu, bo wykonanie wyroku zawieszono na 2 lata.
All Nutrition Cooking Spray. Mniej tłuszczu, więcej smaku, maksimum wygody w kuchni.
Partnerem kanału jest XTB, aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze. Teraz otwierając konto z kodem ZERO otrzymasz kurs inwestowania od podstaw.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Merch kanału Zero już dostępny. Zamówienia w preorderze na zerosklep.pl.
Dla Europejczyka takie zdjęcia są na pewno szokujące, natomiast dla mieszkańca Chin myślę, że już zdecydowanie mniej. Tang Renjian, człowiek, który jeszcze niedawno należał do chińskiej politycznej elity, jeszcze niedawno, bo pół roku temu był ministrem rolnictwa, teraz w sądzie usłyszał wyrok śmierci za korupcję. Sąd uznał mianowicie, że jest on winny temu, że przyjmował korzyści majątkowe w zamian za zlecanie różnych prac, różnych inwestycji, które miały wykonywać prywatne firmy. No dodajmy, że Tang to nie jest byle kto, to jest członek partyjnej chińskiej elity. Wcześniej był gubernatorem prowincji Gansu, był ministrem rolnictwa od 2020 do 2024 roku. No i wydawać by się mogło, że tacy ludzie w Chinach za korupcję odpowiedzialności nie ponoszą, ale jest zupełnie tak naprawdę odwrotnie. Tang Renjian wyrok usłyszał, wyrok kary śmierci. Może tu mówić o szczęściu, ponieważ wyrok został zawieszony na 2 lata. No i jeżeli przez te 2 lata nie zostanie wykryte żadne kolejne przestępstwo, którego się dopuścił, to ten wyrok nie zostanie wykonany. Równocześnie został pozbawiony oczywiście członkostwa w Komunistycznej Partii Chin, został pozbawiony też wszelkich dóbr materialnych i zostało mu odebrane czynne i bierne prawo wyborcze. No i to można powiedzieć, że jest jakiś taki standard działania wobec chińskiej elity.
wobec tej jej części, która jest podejrzana o korupcję. Bo można powiedzieć, że taka radykalna walka z korupcją, którą żelazem chce się wytępić, to jest znak firmowy komunistycznego przywódcy Chin, sekretarza generalnego Komunistycznej Partii Chin Xi Jinpinga. Wcześniej podobne wyroki, wyroki śmierci w zawieszeniu, usłyszeli między innymi minister sprawiedliwości Chin, czy już były minister, szef policji, a także Han Yong na przykład, którego zdjęcie teraz widać. To jest człowiek, można powiedzieć, w randze wiceministra, również wysoki urzędnik państwowy, który taki wyrok usłyszał. No ale to byli także sportowcy, byli biznesmeni. W sumie to prawo antykorupcyjne w Chinach cały czas zostaje zaostrzane. W 2024 roku po raz kolejny zostało zaostrzone. Według tych nowych przepisów można na 6 miesięcy aresztować, zatrzymać urzędnika podejrzanego o korupcję bez żadnego wyroku sądu. No i co tu dużo mówić, to się właśnie dzieje. Powstają specjalne ośrodki dla osób, które są zatrzymywane za branie pieniędzy, za branie łapówek. Tych ośrodków jest już podobno w Chinach około 200. Ta walka z korupcją, jaką przedstawia Xi Jinping, jest prowadzona bardzo ostro. Xi Jinping wielokrotnie też mówił, że korupcja to jest rak, rak, który niszczy Chiny, to jest najważniejszy problem, z którym on osobiście chce walczyć. No i teraz, jeżeli się prześledzi jego życiorys polityczny właściwie od początku, to nawet można przypuszczać, że gdyby nie ten program walki z korupcją, to on być może nigdy by nie doszedł tak wysoko, nigdy by nie doszedł do stanowiska sekretarza generalnego Komunistycznej Partii Chin. Bo od początku swojej kariery politycznej Xi, który wywodzi się z takiej arystokracji komunistycznej, ze znanej komunistycznej rodziny i on od początku pełnił dość ważne funkcje w partii, no ale wszędzie tam, gdzie był, tam, gdzie trafiał, do tych prowincji, gdzie był gubernatorem, zawsze starał się zwalczać korupcję. Zawsze robił to bardzo surowo i bardzo demonstracyjnie.
Naucz się inwestować z aplikacją inwestycyjną XTB. Teraz otwierając konto z kodem ZERO otrzymasz kurs inwestowania od podstaw.
Co więcej, jest nawet taka legenda, anegdota, że właśnie tam, gdzie trafiał do tych prowincji, no to zapowiadał swojej rodzinie, że ona tam nie może robić żadnych interesów, że on na to nie pozwoli, bo nie chce być powiązany z tymi korupcyjnymi skandalami, które są w Chinach dość powszechne. Tak było też na przykład w Szanghaju, gdzie aresztował urzędników podejrzewanych za korupcję, kiedy był tam gubernatorem, no ale podkreślał wiele razy, że on sam, jego rodzina żadnych interesów tam nie prowadzi. No ale z drugiej strony warto też pamiętać, że korupcja w Chinach to jest coś bardzo naturalnego. Nawet to mało powiedziane, że coś naturalnego. Ona jest jakby wpisana w ten system sprawowania władzy w Chinach. I to nie tylko w Chinach komunistycznych, gdzie ta korupcja pewnie w różnym czasie się różnie rozwijała, no ale też przede wszystkim w Chinach cesarskich, gdzie korupcja była bardzo powszechna i gdzie rodziny składały się na to, żeby wykształcić odpowiednio czy umieścić swojego syna po to, żeby później on zajmował jakieś wysokie stanowisko w państwie, a oni żyli właśnie z tego, prowadząc jakąś działalność, która się opierała na jego decyzjach. To była oczywiście norma. Xi Jinping, odkąd objął władzę, czyli od właściwie 2012 roku, postawił sobie za cel, żeby to zwalczyć i ma taką legendę człowieka, który z korupcją w Chinach walczy. No ale też to tylko część prawdy, bo oprócz tej białej legendy jest i czarna legenda. Mianowicie jego przeciwnicy twierdzą, że chodzi o to, żeby zwalczać korupcję, ale wśród tych, którzy są mu nieposłuszni albo w jakiś sposób mu zagrażają. Jeżeli się znowu popatrzy na ten początek drogi Xi Jinpinga do władzy, to można dojść do takich wniosków. Dlatego, że Xi Jinping został sekretarzem generalnym Komunistycznej Partii Chin w 2012 roku. Jego głównym przeciwnikiem był wtedy człowiek bardzo popularny w partii, Bo Xilai. No i historia Bo Xilaia to jest historia, która pokazuje, jak Xi potrafił zniszczyć, właściwie wyeliminować swojego przeciwnika politycznego. Otóż Bo Xilai współpracował z pewnym brytyjskim dziennikarzem, który w pewnym momencie zmarł. No ale jak się wkrótce okazało, pod wpływem zeznań szefa policji w tej prowincji, którą rządził Bo Xilai, został ten dziennikarz otruty przez właśnie rodzinę Bo Xilaia i przez głównie jego żonę. Jak się też okazało, ten dziennikarz był takim inwestorem lewych pieniędzy rodziny Bo, lewych pieniędzy rodziny Bo Xilaia, która ona właśnie pozyskiwała z różnych schematów korupcyjnych. No i oczywiście to wyszło na jaw. Bo Xilai został aresztowany, do dzisiaj zresztą siedzi w więzieniu, a Xi Jinping został sekretarzem generalnym Komunistycznej Partii Chin. No i cały czas coraz bardziej intensywnie walczy z korupcją.
Dodajmy, że ta walka z korupcją na pewno takim statystycznym mieszkańcom Chin bardzo się podoba, bardzo im to odpowiada. Zresztą całe rządy Xi Jinpinga składają się z takich dwóch równorzędnych jakby części. Po pierwsze, jest to ogromna, na niespotykaną skalę modernizacja kraju. To nie przypadek, że informacje o skazaniu na karę śmierci byłego ministra rolnictwa zbiegły się w chińskich mediach z informacjami otwarcia najwyższego mostu na świecie, co nastąpiło właśnie w Chinach. Ten most został wybudowany w prowincji Guizhou, ma 625 metrów, no i jest wyższy 9 razy od mostu Golden Gate w Stanach Zjednoczonych. No i to jest kolejny dowód na to, że Chiny idą swoją drogą, że ta droga jest zupełnie inna niż zachodnia, no i że mają na tej drodze ogromne sukcesy pod względem właśnie modernizacji swojego własnego kraju. No ale też nie można zapominać, że te sukcesy są osiągane właśnie dzięki takim radykalnym, brutalnym wręcz metodom, jak skazywanie na karę śmierci urzędników, którzy, no wszystko na to wskazuje, doprowadzają do korupcji w tym kraju. Także ten program, który wprowadził Xi Jinping, czyli polowanie, jak on to mówi, polowanie na tygrysy i muchy, czyli walka z tymi tygrysami, czyli z ważnymi członkami biura politycznego czy elity komunistycznej właśnie w Chinach, ale i polowanie na muchy, czyli polowanie na tych prostych ludzi, którzy biorą łapówki. Te metody, które wprowadził Xi Jinping, myślę, że w żadnym zachodnim kraju absolutnie nie byłyby możliwe do realizacji.
All Nutrition Cooking Spray. Mniej tłuszczu, więcej smaku, maksimum wygody w kuchni.
Partnerem kanału jest XTB, aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze. Teraz otwierając konto z kodem ZERO otrzymasz kurs inwestowania od podstaw.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Merch kanału Zero już dostępny. Zamówienia w preorderze na zerosklep.pl.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.